Ludzie kupują młotek? Nie dlatego, że młotek jest ładny, ma dębową rączkę i opływowy kształt, tylko dlatego, że... No i właśnie, tutaj większość guru mówi, że kupują ludzie młotek, bo chcą sobie wbić gwóźdź. Nie, ludzie nie kupują młotka po to, żeby sobie wbić gwóźdź. Fajnie to właśnie Seth Godin opisał. Ludzie kupują młotek, ponieważ są sobie, chcą sobie wbić gwóźdź. Ale dlaczego sobie chcą wbić ten gwóźdź? Bo chcą sobie powiesić półkę w pokoju. Ale dlaczego chcą sobie powiesić tę półkę? Bo chcą na tej półce poustawiać książki. Ale dlaczego chcą na tej półce poustawiać książki? Ano dlatego, że jak przyjdą do nich w gości ich znajomi, zobaczą te książki, to pomyślą sobie o nich jako o inteligentnych, oczytanych ludziach. Czyli widzisz, ludzie nie kupują produktu, nie kupują usługi, tylko kupują efekt, kupują jakąś tam wizję siebie. I ci ludzie kupują młotek, bo chcą stworzyć wizję siebie jako inteligentnej osoby, chcą pokazać siebie w statusie jako osoby mądrej, oczytanej, tak? Więc pomyśl, jaki problem, po co w ogóle ludzie mieliby kupić Twoją usługę, tak? Ja tutaj często Ci mówiłem, że ludzie, na przykładzie tworzenia stron, że ludzie nie kupują strony, tylko strona jest narzędziem, tak? Że tak naprawdę potrzebują więcej klientów. Ale po co potrzebują tych więcej klientów? Żeby mieć spokój. Spokój, żeby mieć czas na swoje przyjemności, na swoje hobby, tak? Sprzedajesz efekt. Roztocz, roztocz przed klientem właśnie taką wizję, żeby on nie widział tylko tego produktu, tej usługi, tylko coś realnie, e, zmianę jego w przyszłości, tak? Zobaczył siebie z przyszłości, osoby spokojnej, która nie musi e, ganiać za nowymi klientami, bo klienci sami do niego przychodzą właśnie dzięki Twoim e, usługom.